Witam Państwa bardzo serdecznie. Zakładam, że każdy z nas słyszał o kopalni węgla brunatnego w Bełchatowie. Kopalnia ta powstała za czasów P R L i potocznie nazywana jest największą dziurą w Europie. Jak się okazuje, wraz z powolnym wyczerpywaniem się złóż węgla brunatnego w kopalni, w przyszłości w jej miejsce powstaną niesamowicie malownicze jeziora, które jak się okazuje będą najgłębszymi jeziorami w Polsce, przebijając najgłębsze jezioro obecnie, czyli jezioro Hańcza, o którym film znajdziecie na kanale. Więcej w dalszej części materiału. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, co pomoże w jego dalszym rozwoju. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu R M F dwadzieścia cztery kropka P L pod tytułem Tereny po kopalni Bełchatów. Będą tam dwa najgłębsze w Polsce jeziora. Autorstwa pani Katarzyny Podrazy oraz artykuł na portalu biznesinteria kropka p l pod tytułem Powstaną najgłębsze jeziora w Polsce. Formowana jest linia brzegowa. Autorstwa pana Jacka Świdera. Na początek przybliżę Państwu parę informacji na temat kopalni węgla brunatnego w Bełchatowie. Kopalnia węgla brunatnego w Bełchatowie znajduje się w województwie łódzkim. Pierwsze zasoby węgla z odkrywki wydobyto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Zasoby całego złoża bełchatowskiego to około dwa miliardy ton. Kopalnia Bełchatów nazywana jest największą dziurą w Europie z powodu metody odkrywkowej pozyskiwania węgla. Niedługo to może się zmienić. Już teraz rozpoczynają się prace nad przyszłym wykorzystaniem terenu kopalni. Plany rekultywacyjne zakładają budowę nowych zbiorników wodnych, z których to niektóre mogą być bardzo głębokie. Proces rekultywacji terenu odkrywki jest rozpisany na lata. Proces właśnie wchodzi w kolejną fazę, jak podaje portal biznesinteria kropka p l. Formowana jest linia brzegowa przyszłych jezior, które powstaną w miejscu odkrywki i będą najgłębszymi jeziorami w Polsce. Maksymalna głębokość tych zbiorników sięgnie stu siedemdziesięciu metrów, a więc siedemdziesiąt metrów więcej niż najgłębsze jezioro w Polsce, czyli jezioro Hańcza, którego głębokość wynosi nieco ponad sto metrów. Jak czytamy na portalu R M F dwadzieścia cztery kropka p l, który informuje w sprawie postępu prac. Do tej pory w ramach przygotowań wyrobisk do rekultywacji w kierunku wodnym zakończono już formowanie drugiego, trzeciego i czwartego poziomu zwałowiska wewnętrznego pola Bełchatów. A wykonane prace pozwoliły uformować wschodnią część docelowej linii brzegowej przyszłych jezior. Obecnie dzięki nowo wybudowanym taśmociągom możliwe będzie ukształtowanie zboczy stałych oraz dna przyszłego zbiornika wodnego, wyjaśnił dyrektor bełchatowskiej kopalni Krzysztof Rośniak, którego wypowiedź czytamy na portalu R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Prowadzone obecnie prace na zwałowisku wewnętrznym pola Bełchatów polegają na przemieszczeniu ogromnych ilości mas nakładowych w celu nadania pożądanego kształtu dna i skarp docelowych zbiorników wodnych. Wypełnienie wyrobisk wodą realizowane będzie w sposób w pełni kontrolowany, a stateczność skarp będzie na bieżąco monitorowana. Zwierciadło wody w górotworze będzie podnoszone do odpowiedniego poziomu do czasu przygotowania drugiego wyrobiska, pola Szczerców, do napełnienia wodą. Lustro wody Bełchatowskiego jeziora będzie miało powierzchnię około czterech tysięcy hektarów, a jego maksymalna głębokość wyniesie około stu siedemdziesięciu metrów. Kiedy powstaną największe jeziora w Polsce? Jak dowiadujemy się ze źródła? Pełne napełnienie zbiorników wodą ma być realizowane po dwa tysiące pięćdziesiątym roku, kiedy w polu Szczerców zakończone zostaną wszystkie prace górnicze przygotowujące wyrobisko do napełnienia wodą. Poziom lustra wody będzie stopniowo podnoszony, zarówno w polu Bełchatów, jak i w polu Szczerców, a napełnienie wodami głębinowymi oraz powierzchniowymi potrwa około dwadzieścia lat. Bełchatowskie jezioro nie będzie pierwszym zbiornikiem utworzonym w miejscu po odkrywkowej eksploatacji górniczej. Od dwa tysiące dziesiątego roku funkcjonuje jezioro Tarnobrzeskie, stworzone na terenie byłej kopalni odkrywkowej siarki, jak podaje portal R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Zdaniem władz spółki koncepcja stworzenia jeziora na terenie odkrywki Bełchatów wpisuje się w prowadzone działania rekultywacyjne. Podkreślają one, że kopalnia posiada kilkudziesięcioletnie doświadczenie we wdrażaniu innowacyjnych i efektywnych rozwiązań technicznych oraz technologicznych przyjaznych naturze, które pozwalają w znacznym stopniu ograniczyć środowiskowe skutki wydobywania węgla. W ramach tych zadań od początku funkcjonowania kopalni prowadzona jest rekultywacja na ogromną skalę. Dotychczas kopalnia zrekultywowała już ponad dwa tysiące czterysta hektarów terenów poeksploatacyjnych i przekazała Lasom Państwowym ponad jeden i sześć dziesiątych tysiąca hektarów zrekultywowanych, zalesionych gruntów. Na terenach kopalni Bełchatów posadzono około dwadzieścia pięć milionów drzew. Góra Kamieńsk, zwałowisko zewnętrzne bełchatowskiej odkrywki, jest obecnie najwyższym wzniesieniem w środkowej Polsce, o wysokości maksymalnej czterysta siedem metrów nad poziomem morza. Rekultywacja polegała tu na odtworzeniu gleby oraz zasadzeniu lasów.
które są domem dla wielu gatunków zwierząt. Zimą miejsce to staje się centrum sportów narciarskich, a w cieplejszych porach zalesione wzgórze jest miejscem turystyki rowerowej i pieszej. Programy rekultywacyjne kopalni, szczególnie kopalni odkrywkowych, są bardzo potrzebne. Pozwoli to na odżycie dawnych eksploatowanych terenów i nadanie im nowego życia. Zanim powstaną jeziora w miejsce kopalni Bełchatów, to minie jeszcze wiele lat, ale w przyszłości dzięki temu teren ten może stać się ośrodkiem turystycznym z możliwością żeglowania czy uprawiania innych sportów wodnych na tym terenie. Może dojść do sytuacji, że rozwiną się lokalne biznesy, które będą oferowały domki na wynajem, czy otworzą się różnego rodzaju lokale gastronomiczne, które będą dość mocno oblegane, szczególnie w sezonie. A za sprawą góry Kamieńsk sezon może być nie tylko w porze wiosenno-letniej, ale również zimowej, kiedy to będzie można uprawiać na tym terenie różnego rodzaju sporty narciarskie. Zapraszam też do obejrzenia materiału na temat kopalni węgla brunatnego w Koninie, na terenie którego również powstanie sztuczne jezioro. Link do materiału umieszczę w opisie. A wy co sądzicie o rekultywacji terenów pokopalnianych w taki sposób? Zachęcam do wyrażenia opinii w komentarzu. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.